I ruszamy, kolejni goście na zielonej sofie. Tutaj nie ma czasu, żeby ona stała pusta, samotna. Tym razem gościmy gospodarzy, zawodników gospodarza dzisiejszego turnieju w Grodzisku Mazowieckim Pingla Cup. A są nimi, przedstawcie się,
Krzysztof Kozłowski.
Mateusz Dąbrowski.
Krzysztof i Mateusz z Akademii Tenisa Stołowego Dartom Bogoria Grodzisk Mazowiecki. Który z Was był wcześniej w Akademii?
Ja.
Krzysiu? O ile dni? Podchwytliwe pytanie. Pół roku.
Masz rok ileś?
Ja z 2 lata. We wrześniu doszedłem, tak na początku gdzieś.
2 lata temu, czyli równe 2 lata. A Krzysio?
Ja trochę więcej niż 2 lata, a więc tam jakieś 3 miesiące różnicy, coś koło.
A, czyli ty na zakończenie roku szkolnego, a Mateusz na rozpoczęcie roku szkolnego. 2 lata. Jak oceniacie te 2 lata? Pamiętacie siebie sprzed 2 lat stojących przy stole? Co potrafiliście zrobić z piłeczką, z rakietką, Krzysiu?
Odbijać.
<laughs> Ale jak odbijać? Pokaż, tak sobie tylko, tak? Przelatywała piłka na drugą stronę, Krzychu?
Jeśli chodzi o co?
O zagrywkę, o tam, czy to?
Nie za bardzo.
Nie za bardzo.
Jak byłem początkującym, to ćwiczyłem te początkowe zagrania. Nie za bardzo.
Nie za bardzo. Mateusz, pamiętasz siebie sprzed 2 lat? Czy już miałeś jakieś doświadczenie, nie wiem, w szkole, na korytarzu, w sali, pan od WF-u zachęcał? Czy zupełnie byłeś taki marsjanin, czy ten ufoludek zielony i nic?
Znaczy, bo ja raz poszedłem na taką sielankę do wujków, kolegów mojej mamy. I tam na takim dużym, na środku takiego dużego salonu był stół właśnie i bardzo mi się podobało, bo tak sobie grałem tak przez jakieś 3 godziny ciągle i nikt nie chciał ze mną grać i tak.
O, już byłeś dobry. Ale zobacz, zobaczcie, jak te historie zafascynowania się tenisem, te początki drogi są przeróżne. Idziesz na sielankę gdzieś do znajomych, tak? A tam ni stąd, ni zowąd, stół do tenisa w salonie. I oni tam sobie grali na tym stole, tak? Tak trenowali?
No tak.
No proszę, i ty bierzesz rakietkę, pokażcie mi i zaczynasz grać. A ile miałeś lat, jak zaczynałeś?
8.
8, czyli teraz 10 lat, tak? Krzysiu, ty masz teraz ile?
Ja teraz mam też 10, ale ja zacząłem od 7 lat, tylko pandemia.
Tylko, a no pandemia. W pandemii trenowałeś w domu. Na stole kuchennym.
Nie, utrzymywałem piłkę, to slalomy takie,
A takie podstawowe ćwiczenia. Utrzymywanie, podbijanie rakietką, backhand, forehand.
bo inaczej się nie dało.
Inaczej się nie dało. A wiecie, jak ja grałem? Nie miałem w domu stołu takiego dużego do grania. Z moim bratem Chodziliśmy do salonu, tam był taki stół drewniany, on był rozkładany. Zwiększaliśmy troszeczkę jego powierzchnię, bo taki był element dodatkowy i z książek robiliśmy siatkę. Ustawialiśmy z książek siatkę i tak graliśmy w salonie na takim stole. O, takie przygody. Dzisiaj już można mieć w salonie stół. Myśmy nie mieli. Albo był salon mały na taki stół, albo trudno było w ogóle chyba kupić w latach 80. stół do tenisa stołowego.
A my na obozie w Krakowie braliśmy sobie taki stół malutki kawowy. Przychodziło, nie wiem, cały obóz przychodził. Robiliśmy siatkę z ręcznika i graliśmy w biegańca.
A jak zrobiliście z ręcznika siatkę?
Złożyliśmy ręcznik, żeby był taki podłużny i położyliśmy na środek stołu.
A, myślałem, że ręcznik na jakiś patykach żeście zawiesili, ale nie, położyliście go na stole, tak? I tworzył jakąś taką przeszkodę. Widziałem was w grze deblowej, ale nie znam wyniku końcowego. Jak to się zakończyła ta gra tutaj, gdzieś graliście z Aleksem Fangiem. No właśnie, jest, siedzi Aleks.
No, przegraliśmy 2-1.
Czyli był tiebreak do 7. Co tam zaważyło na małe punkty? Co tam się wydarzyło, Krzysiu? Jakbyś to ocenił na chłodno teraz?
Najpierw było 6-0 dla nich. I no, w ostatnim.
Tiebreaku?
I wzięliśmy się w garści, zagraliśmy 4 piłki, wygraliśmy. I było 6-4, potem 7-4.
Mateusz, coś cię widzę bawi, co się stało? Opowiadaj.
<laughs> No bo kolega tam pokazuje jakieś rzeczy.
Kolega nas tutaj rozbawia, kolegi nie widać, ale wynajęliśmy takiego, bo już zmęczenie się nam wszystkim udziela. To jest któraś godzina zawodów, drugi dzień. Tak, państwo tego nie widzą i lepiej, że tego państwo nie widzą. Co nam tutaj wyczynia Żaczek z Polonii. Tancerz, tancerz. Słuchajcie, w takim razie kciuk do góry. Pamiętacie hasło naszego? Wysoko, żeby go było widać. Klarcia, widać nasze kciuki? Widać. Tenis jest cool. 3, 4. Tenis jest cool!
Tenis jest cool!